I hej, cześć, siemano wam ludzie. Witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w GTA San Andreas. Wejdźmy sobie na zewnątrz i tak. Oczom ukazuje się jetpack. Coś jeszcze ukazuje? Dolarek. Tak, kochani, zrobiłem wszystkie misje. Te z tym całym lotniskiem, z tymi samolotami, z pierdołami i tak dalej. I dostałem jetpacka, co jest zajebistą informacją, bo uwielbiałem zawsze jetpackiem latać. Jest naprawdę cudo, cudo, cudo. Oczywiście znowu mi się zbugowała myszka. Ale to w sumie to tam nieważne, nie? Bo i tak wiem, że mamy jechać, Boże, jechać, lecieć już teraz, to tam wszystko jedno. Na tą dalszą wyspę po prawej stronie, całkiem u góry. Dlatego wziąłem sobie jetpacka, no bo mniej więcej będzie szybciej, nie? Możemy sobie prosto lecieć, lecieć, lecieć i dolecimy. Ale tak, co do tych misji... A właśnie, mogę sobie pogadać przy okazji, nie? Co do tych misji na lotnisku. Były tak kurwa głupie. Były tak kuresko głupie. Boże, ludzie, myślałem, że... No nie, myślałem, że już sobie dam spokój totalnie z tą grą. Już po prostu miałem tego tak dość, tego latania samolotem, tej nauki latania. To było w ogóle katorgą, żeby się nauczyć. Później jeszcze miałem jakieś misje ze samolotami, że musiałem gdzieś latać, że nisko musiałem latać, że coś tam. Ja pierdolę. Nie mam pytań. Nie mam pytań, co Rockstar odwaliło, żeby tak głupie misje zrobić, gdzie jeszcze tak strasznie źle się steruje tymi samolotami. Ale jeden tip znalazłem na internecie, tak, bo już na internecie nawet szukałem, jak to przechodzić, tę misję w ogóle, tą naukę i tak dalej, i tak dalej. I ktoś napisał gdzieś tam na jakimś forum, już nawet nie wiem gdzie, nieważne. Ktoś napisał, że najlepiej sobie zmienić kamerę na tą jak gdyby z kokpitu samolotu, nie? No i tak sobie zrobiłem, że rzeczywiście zmieniłem na tą z kokpitu i okazało się, że no troszkę było lepiej, ale że to jestem ja i że to jest GTA i że to są samoloty, no to szło mi jak krew z nosa. No taka prawda. Kasyno, proszę. No tak, teraz mamy z kasynem tutaj do czynienia. Ja sobie już tutaj nawet zapiszę. Zapiszę sobie tą rozgrywkę. Nie wiem, czy z jetpackiem da się w ogóle. Nie da się do zapisu. Niestety się nie da. Trzeba wysiąść.
Aha, no tak. Znowu mi myszka nie działa. Najlepsze jest to, że jak odpalę Frapsa, zacznę nagrywać, to w pewnym momencie przestaje mi myszka działać. W menu, nie? Ja nie wiem, co to się dzieje z tym GTA, ale no kurczę, masakrycznie jest nieogarnięte. Co to jest? Ja pierdzielę. Skojarzyło mi się od razu z tymi, z ciasteczkami z wróżbą, nie? Można tu grać? Enter zagraj, lol, wideo pokera, serio? Max zdrowia, powiększyło mi się jakim cudem?
Idiot! Do you realize how much those machines cost? We're supposed to be opening it. What the fuck was that? Hello? Hello? <clears throat> What the fuck is wrong with you people?
Boss, CJ's here.
Carl, glad you can make it.
So, this what you been doing?
Yeah, it's been a complete nightmare. You want a stomach ulcer? Try opening a triad casino in a mafia-run town.
The mob trying to squeeze you?
Yeah, the corporations are moving in and everybody's feeling the squeeze. I've had slot machines busted up, workmen being scared off.
So who behind this?
Huh? Well, there are these three mob families operating here, and each of them has a stake in Caligula's casino. And some whacked-out lawyers running it for them. You could be any one of them, or all of them.
Can't you just give them a little something?
No. In addition to the usual authorities that need bribing, each one would want a slice. And I'm not about to hand over all our profits to some wise guy Italians.
Our profit?
That's right, you heard me. I want to offer you a share in our casino.
O ja pierdzielę.
In exchange for some help setting it up. How's that sound, partner?
Sound like we got a deal then.
Boss, the boys found some thugs trying to smash one of the deliveries. We caught one of them.
Get rid of him.
Hey, wait, hold up, hold up, come here. Whoever's behind this, we need to let them know that they dealing with full-fledged psychos. <laughs> Time to the front of the car, let him sweat it out a little, and I'll be out there in a little while.
Aha. Co on wymyślił?
See if we can make this guy squeal.
That's my call.
<laughs>
Hey, who the fuck? Who are you? Untie me, huh?
You know what? I think we're gonna take a little drive.
What are you, fucking stupid? I'm not joking here. Untie me, motherfucker.
O, żeż ty szmato.
Nah, I think I'm gonna leave you right where you are.
Dokładnie.
You got any idea in that pea-brain head of yours who the fuck I am?
O, za takie gadki.
Nah, <laughs> but I think I'm gonna find out.
Fuck, od razu gwiazdka.
Oh, man, this is too fast!
No, strachomierzu.
You signed your own death warrant! <laughs> Oh. Oh, man, this is too fast!
No, strachomierzu, dawaj, dawaj, dawaj.
You are so dead, you hear me? Dead! D-E-A-D, pal! Oh, slow down! Slow down, for God's sake!
Haha, na pewno chciałbyś.
Hey, what you doing?
Jezus! 3 gwiazdki, serio?
Hey, you think you're smart, but you're not. You're not. Oh, man, this is too fast!
O, autostrada, no i kurde, o to chodziło.
Oh, slow down! Slow down, for God's sake!
Nie zwolnię, szmato.
Oh, this is too fast! Too fast!
Nie.
Oh, man, this is too fast!
No, przyznaj się.
The family will make you pay for this!
Which family?
The Sindacco family, you idiot!
That's all I wanted to hear.
What? Oh, shit!
Boże, teraz musimy tam wrócić. Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Dobra, idźmy może tędy. A teraz to już pyska nie drzesz, co? Dziadu jeden. Gdzie ja jadę? Gdzie ja jadę? Ups. Wow! No to chyba będzie po misji. Bum? Tak. O, dobra, wczytaj grę. W takim razie i myk. Zasuwamy z powrotem. No bo co innego nam zostało. Całe szczęście, że możemy przyspieszać te dialogi tutaj zaraz. Aha, w kasynie nie można biegać. Spoko. Dziwne, dziwne. Ketchup na zderzaku.
Hey, hey, who the fuck? Who are you?
O, tego się nie da chyba przyspieszyć.
One time, huh? You got any idea in that pea-brain head of yours who the fuck I am?
A nie, dało, dobra.
Nah, <laughs> but I think I'ma find out.
Oh, slow down! Slow down, for God's sake!
No, bój się, szmato, bój.
This is too fast!
You know, one of the things about country music fans is we don't like people telling us what to do.
Oh, slow down!
Slow down, for God's sake!
First they take away my cigarettes, my guns next, then my radio, and then my battery-operated love machine.
Somebody, anybody, help!
Wszyscy mają cię w dupie.
Oh, man, this is too fast!
A nie, jednak nie. Policja jednak cię nie ma w dupie. Szkoda.
Slow down, for God's sake!
Szkoda i to bardzo.
Oh, this is too fast! Too fast! Oh, slow down! Slow down, for God's sake!
Let's have another record so I can get on with birthing this heifer.
Oh, this is too fast!
Go, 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 go.
Too fast!
Arm up a cow. Come on, girl, push!
Oh, slow down! Slow down, for God's sake!
Dwie gwiazdki.
Jesus! Jesus! What are you doing now? Hey, what you doing?
Motherfucker.
Dobra, może zawróćmy? O, psy mnie gonią.
Oh, I don't want to die! Come on, I don't want to die!
A propos psów, może uda mi się, kurczę, po tym GTA na przykład tak odskoczyć sobie i nagrać Watch Dogs?
What are you doing now?
Nie wiem, zobaczymy.
I ain't laughing, asshole.
Jesus!
No czemu on... Kurde, no, końcówka, no. Co? Oh, fuck. Kolejna durna misja. No sorry, ale kurde, Rockstar dojebało. Ej, dojebałeś i to po całości.
Hey, who the fuck?
No, go, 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 go.
Who are you? Untie me, huh? You got any idea in that pea-brain head of yours who the fuck I am?
Nie wiem, może pojedźmy tutaj.
Nah, <laughs> but I think I'ma find out.
All my exes are 6 feet under the ground. That's the difference. I ain't never been divorced, just frequently widowed.
Hey, you think you're smart, but you're not. You're not.
I have a lot of black clothes. Food at funerals is great, but I get
Yeah, this shit don't scare me, asshole.
To jest w sumie też taka prosta, ładna.
shit-faced every time.
Najgorsze jest to właśnie, że nie mogę mapki odpalić.
Hey, what you doing?
Po prostu nie widzę, kurde, no nie widzę, gdzie tu są takie ładne, proste odcinki.
Hey, you think you're smart, but you're not.
What's your problem?
You're not.
Fuck.
What are you doing now? Hey, you think you're smart, but you're not.
Oh.
You're not. Yeah, this shit don't scare me, asshole.
Na pewno?
Asshole.
Somebody, anybody, help!
No i 3 gwiazdki, super.
Oh, slow down, slow down, for God's sake!
To nawet strzelają do mnie.
Oh, this Too fast! Too fast!
Trudno.
Oh, slow down! Slow down, for God's sake! Oh, man, this is too fast! Oh, slow down! Slow down, for God's sake!
Grab your man, jump on his back, and jab him in the side with your spurs.
Oh, man, this is too fast!
Dawaj, strachomierz, bo mi się droga kończy.
Oh, slow down! Slow down, for God's sake! The family will make you pay for this!
Which family?
The Sindacco family, you idiot!
That's all I wanted to hear.
Idiot.
What? Oh, shit!
Wow.
Cruiser, Tito dead.
Właśnie, najgorsze jest to, że ja go nie mogę zabić, a kurde, jak gdzieś wypierdzielę, to zabiję właśnie tego typa. O, no.
Complete fucking moron.
Kurde. Auto mi się dymi. Auto mi się dymi. Już mi się na czarno dymi, super.
What if I can deal with
Blokada drogowa, porąbało ich, no to... Tak. Ech.
Give me a break.
Dobra, kochani. O, myszka mi zaczęła działać. Cuda, cuda po prostu się tu dzieją teraz. Cuda, cudeńka. Dobra, kochani, spróbujmy kolejny raz zrobić tą misję. I pierdzielę, nie będę tego filmu dzielił, wybaczcie mi, ale będę jechał dalej z nagrywaniem, nawet jakby to miało trwać godzinę. Wyjebawszy. Muszę to przejść, no nie ma opcji, no nie ma opcji, że nie, no.
Hey, who the fuck? Who are you? Untie me, huh?
Dobra, zamknij ryj, zamknij ryj.
You got any idea in that pea-brain head of yours who the fuck I am?
Nah, <laughs> but I think I'ma find out.
Look where you going.
Nie, i nie interesuje mnie to. Ale interesuje mnie twój strachometr, szmato.
Oh, man, this is too fast!
Po raz piąty chyba, czy czwarty.
Oh, slow down! Slow down, for God's sake!
Nią.
Oh, man, this is too fast!
Ah, man,
Pieprzaj,
You are
thanks for that.
szmato.
messing with the wrong people! Oh, man, this is too fast!
Come on, dude.
Thank you!
O Jezus.
Thank God! Thank God! Jesus! Jesus!
Jesus, Jesus, Jesus.
Oh, man, this is too fast! Oh, slow down! Slow down, for God's sake!
Ale to się auto w ogóle tak trzyma zajebiście drogi.
Oh, man, this is too fast!
Eddie Rabbit up next, This song reminds me of the truck stop off of 70.
No to co, w drugą stronę i jazda! Poszły konie po betonie.
Okay, I can see you're serious.
No to jak widzisz, no to odpowiadaj na pytania.
Oh, I don't want to die.
Oh, man.
Come on, I don't want to die.
Trudno.
You like
Trzeba było współpracować.
Oh my God, I just shit myself.
Kurde! Kochani, po prostu mam dość tej misji i dość tej gry. Serio. Znowu mi myszka nie działa. Przed chwilą działała, teraz znowu nie działa. Coś pięknego. Ech, nie no dobra, nie będę was już po prostu zanudzał tym jeżdżeniem, bo już mnie też szlag trafia i was pewnie też na pewno. Także zakończę w tym miejscu ten odcinek, będzie troszeczkę krótszy, trudno. Zrobię tą misję jakoś tam, powiedzmy, może nie wiem, jeszcze dzisiaj, jeżeli się uda, a jak nie, no to trudno. Zrobię może w inny dzień, albo jeszcze raz będę nagrywał, nie? Okej, kochani, słuchajcie, to by było na tyle w tym odcinku, tak jak mówię, jeżeli wam się odcinek spodobał, nie zapomnijcie go ocenić, zostawić łapy w górę, no i do zobaczyska w kolejnym, trzymajcie się, hej!